Wstajemy, synu, jedziemy na wycieczkę.
No dobra, już wstaję.
Szkoda siedzieć w domu. No, dawaj, jedziemy.
A gdzie my w ogóle jedziemy?
A to zobaczę, synu. Ale stosunkowo niedawno żeśmy tam byli.
A, no dobrze, a może jakaś podpowiedź?
A już byś tam chciał podpowiedzi. <laughs> Idź się pakuj.
A śniadanie chociaż zjem?
Nie, nie w tej chwili. Jak zjesz na miejscu.
No dobrze.
Dawid! Gotowy już jesteś?
No, już jestem.
No to szykuj się, będziemy jechać.
Dobrze, a co ty tam tak tyle tego zapakowałeś? Przecież nie jedziemy na obóz przetrwania.
No nie, no miałem ci nie mówić, no ale jedziemy na ognisko. Już pytasz, to ci powiem.
O, to super, mogłeś tak od razu powiedzieć.
Miała być to tajemnica. No dobra, jedziemy. Ale piękna pogoda. Jesteśmy na miejscu. Dawid, idziemy na wieżę, zobaczyć, jak tam jest wysoko.
Oki.
Uważaj, synu, bo tu jest bardzo wysoko.
Spokojnie, tato, nie martw się. Tylko mówię.
Okej.
Tak tylko mówię.
Wiem, wiem, ale, ale trzeba być ostrożnym.
Tak tylko mówię.
Nawet kiełbasy nie umiesz trzymać? No co z tobą? Masz tu moją kiełbasę, a ja pójdę po następną, dobra?
Dziękuję.
Zaraz nie wytrzymam, muszę iść w krzaki, załatwić się.
Poszedł po kiełbasę i go nie ma. Co się stało?
Tato! Tato!
Dawid! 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 Halo? Dodzwoniłem się do policji? Po, policja, tak? Tak? Nazywam się Tadeusz Mierzejewski. Tak, chciałem zgłosić zaginięcie syna, Dawid Mierzejewski. Tak, to się stało na Annie w Strzebnikach. Tak, południe. Zgłoszenie zostało przyjęte. Dziękuję. Do widzenia.
Mm. No dobra, nie ma co płakać. Muszę wrócić do domu.
Jak ja go mogłem zgubić? Nie daruję sobie tego.
Dzień dobry Państwu, godzina siedemnasta, zaczynamy wiadomości. Sensacja dnia. Dzisiaj o godzinie dwunastej w miejscowości Strzebniki zginęło dziecko. Dawid M. Poszukiwany od pięciu godzin nie daje znaku życia. Ojciec z synem pojechali na ognisko i tam po raz ostatni widział syna. Prawdopodobnie został porwany. Jeśli zauważy gdzieś dziecko, dzwoń pod ten numer.
Cześć, tato, cieszę się, że w końcu ciebie widzę.
No cześć, Dawid. Gdzieś ty polas? Ja się pytam. Ja na ciebie czekam, a ciebie nie ma.
Ja spędziłem noc w lesie, poradziłem sobie. Jak tyś się zgubił?
Ja poszedłem y, za tobą poszukać cię, ale poszedłem jeszcze się załatwić. Przychodzę i ciebie nie ma. Się martwiłem, ale dobrze, że już jesteś. Dobra, chodź do domu.
Aha, no dobrze.